Nie zapomnę.
Znacie nie?
Każdy na pewno zna temat,
Mogę, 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 mogę.
ponieważ każdy o czymś pamięta w życiu, co jest dla niego ważne.
Najlepszego! Nie zapomnę. Nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę, bracie, zapomnę, nie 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 zapomnę. Ja, ja,
Właśnie tak. Ha!
Nie zapomnę,
Nie zapomnę. Nie zapomniało.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę trzynastu w wieku lat piętnastu.
Nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę, to dla was. Jej. Nie zapomnę tych trzynastu, w wieku lat piętnastu. Później narzucanie różnych wynalazków. Postać na obrazku, nasączona mocą. Nie wszystko co się świeci, to jest złoto. Nie po to mówię o tym, by komuś przeszkodzić komuś. Rób to masz robić czas, uświadomić ból, odpowiedzialność i ciężar. Pokorą to się ciszy.
W D Z jeszcze o nim usłyszy.
Nie zapomnę, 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 gdy się przymierzałem.
Właśnie tak.
Jak to zrobić? Dokopać do źródła prawdy ziarno wydobyć na światło dzienne. Podbić serca, tak by były niezmienne. Swej doskonałości, codziennie lub ciemności, te same kłamstwa słyszą, wrogowie ciągle życzą i na popchnięcie liczą twe. Tak mija im dzień za dniem, oni są prawdziwi, haha, chyba się. Nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę, nie zapomnę. Wszystkie ręce w górę, do nieba! To dla was. Nie zapomnę tego widoku, lasu rąk jak wokół, w kroku zajarany dzieciaków na koncercie. Elo, elo, tego można chcieć więcej. Młodzi ludzie, którzy tej muzyce oddali serce, dzięki niej odnaleźli w życiu miejsce. Pierwsze szczęście ma przed sobą lustro, czuję radość i energii mnóstwo. Hemp Gru jest tu, a więc wróć to, a więc wróć to, a więc wróć to. Nie zapomnę, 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 nie zapomnę moich ludzi od domów z dala, zamknięci jak zwierzęta. Co to kurwa za kara? Czas zapierdala, a jednak płynie wolno. Przyjdzie ten dzień, gdy znów poczujesz wolność. My na okrągło, podwórka łapki boją i tu i tam świat mać o reputację swoją. Pozdrówki dla chłopaków, których życie nie pieści. Nie zapomniałem człowiek, pieśni. Elu, właśnie tak, Nowa płyta.
Właśnie tak. Właśnie tak.
J L P zakłóca falę, H W D P nadaje stale, ani w nagrodę, ani za karę. Team H G na wielką skalę, J L P zakłóca falę, H W D P nadaje Ani nagrodę, ani za karę, I H G na wielką skalę.
Dla tych, którzy pamiętali Będę pamiętał, o was nie zapomnę.
zawsze o mnie. Dzięki za wsparcie i wszelką cierpliwość. Tu w moim sercu ciągle kwitnie miłość.
Wybór przyjaciół
na jakość, nie na ilość.
Jeden za wszystkich,
czy radość, czy męka.
Tym, co odeszli,
na zawsze pamięć święta.
Dla ziomków, których ręce
wiążą pęta. Odpalam co dzień skręta, zanurzam w sentymentach. Kobiecie mojej, to pójdzie za mną w ogień.
Wiesz, dzięki której pokonuję drogę. I ciebie, matko, choć dziś widzimy się tak rzadko.
Jeśli ciężko, nigdy nikt nie mówi, że będzie łatwo,
że życie pójdzie gładko. Oddaję wam
to bez większej filozofii.
O czym nie zapomnę,
chwilę melancholii.
Mam w ręku zdjęcie,
odchodzę powoli. Ty nie zapominaj, naprawdę to nie boli. To nie boli, J L B
to nie boli. zakłóca falę,
H W D P nadaje stale. Wszyscy! Ani w nagrodę, ani za karę. I H G
na wielką skalę.
I J L B wszyscy! H W D P ani w nagrodę, ani za karę. I H G
J L B
J L B zakłóca falę, H W D P nadaje stale. Ani w nagrodę, ani za karę. I H G I H G jeszcze raz! J L B zakłóca falę, H W D P nadaje stale. Ani w nagrodę, ani za karę. I H G na wielką skalę.
Właśnie tak.
Klucz.